Dzień dobry w trzydziestym czwartym odcinku Happiness Veggie Podcast. Bardzo cieszę się na czas, który wspólnie spędzimy. Rozsiądź się wygodnie, wygospodaruj sobie moment tylko dla siebie, daj sobie możliwość słuchania i wyciągania z tego nagrania wszystkiego, co dla ciebie najlepsze. Bardzo rekomenduję zapisywanie refleksji bądź smaczków, które wyciągasz podczas słuchania. Dlatego też dobrze jest mieć ze sobą notes i coś do pisania. Bierzemy głęboki oddech i zaczynamy. Witam Cię w świecie, który stoi na pieniądzach, ale o tym się nie mówi, bo to jakiś taki temat tabu. Temat pieniędzy jest utrapieniem, zmartwieniem, przez to spać nie możemy i wciąż do nas wraca. Zarabianie stało się głównym celem życia, tak jak kiedyś było nim przetrwanie. No cóż, więc dzisiaj trochę sobie na ten temat porozmawiamy, trochę się nim pobawimy, podejdziemy do niego niekonwencjonalnie, odwrócimy tok myślenia, bo pieniądze nie są złe i warto uświadamiać się o tym. Dzisiaj pomówimy o tym, jak otwierać się na obfitość, czyli trochę o pieniądzach, trochę o zarabianiu i trochę o naszych zauczonych mechanizmach, które blokują nas przed życiem w dobrobycie. Trzy, dwa, jeden, startujemy. Syndrom biedoty. Jest nam to wpojone od dziecka i objawia się zazwyczaj w zdaniach typu nie mam pieniędzy bądź nie mamy pieniędzy. Nie stać nas na to, nie stać cię na to. Nie kupię ci tego. A za tym wszystkim idzie bardzo szybko. Jesteś niewystarczająco dobry. Nie jesteś tego godny. Nie możesz. To nie jest dla ciebie. Są inni lepsi. Jesteś gorszy. Nie zasługujesz. I zupełnie nieświadomie idziemy sobie tak przez to życie z zauczonymi i zasłyszanymi schematami, nie mając pojęcia, że tkwimy w syndromie tak zwanego biedaka. Jeśli wchodzisz do restauracji i otwierasz menu, pierwsze co robisz, to wertujesz ceny. Witam Cię w świecie, w którym ja tkwiłam bardzo długo. Uważałam, że nie stać mnie absolutnie na nic. Kiedy tak lustrowałam sobie to nieszczęsne menu, najtańsza była zazwyczaj woda, która kosztowała bagatela pięć złotych. Tak, woda pięć złotych. A zazwyczaj ta sama woda w Biedronce czy Żabce tuż obok kosztuje może jakieś maksymalnie złoty sześćdziesiąt. Nienawidziłam chodzić do knajp, bo ceny zwalały mnie z nóg. A jeszcze jak ktoś mnie zaprosił, no to już podwójny stres, bo cały czas zastanawiasz się, czy jeśli ty wybrałaś kawę za dwanaście złotych, no bo już tańszej się nie dało, a czarnej, no czarnej nie wypiję. Więc już niech będzie to cappuccino. Niech stracę. W domu pewnie to cappuccino zrobiłabym sobie za złoty dwadzieścia, no ale dobra, niech już będzie. A twój rozmówca w tym czasie zamówił sobie kawę, ciastko, wodę, zupę i nie wiem, rurkę z kremem. Czy ja za to wszystko będę musiała zapłacić? A może podzielimy rachunek?
A może on będzie chciał za to wszystko zapłacić? Nie, no totalnie niezręczna sytuacja. Okropieństwo, więc omijałam. Dla mnie to była męczarnia. To trochę tak jak z siedzeniem na fotelu u stomatologa. Już cię właściwie ząb nie boli tak mocno, jak boli cię portfel. Bo nie masz bladego pojęcia, czy zapłacisz trzysta złotych, czy może wyjdzie cię trzy tysiące. Naprawdę szczerze nienawidziłam wydawać pieniędzy. Dlatego mnie na zakupach to na pewno nie spotkałeś. Nawet jak już z jakąś taką chęcią udało mi się samą siebie przegadać i coś tam mi się spodobało i nawet to przymierzyłam, to zaraz włączał mi się syndrom biedaka. Ale Natala, no nie stać cię na to, po co ci to? Masz już coś takiego podobnego, zobacz ile to kosztuje. No i odkładałam. Dziś jakbym tak oszacowała, to podejrzewam, że ze wszystkich rzeczy, które miałam zamiar kupić, kupiłam może jakieś pół procenta. Naprawdę. Zdecydowanie było to zrozumiałe na etapie, kiedy byłam spłukana, a ten etap sobie troszkę trwał. I być może też kiedyś opowiem o tym w osobnym podcaście. I wtedy jasne, że jeżeli masz wybrać między bułką za trzydzieści dziewięć groszy, a tą bułką za złoty siedem, to wybierzesz tę pierwszą. Gluten czy nie gluten, wtedy ci wszystko jedno, po prostu kupujesz to, co najtańsze. No i umówmy się, że sukienki za trzysta złotych wtedy bym nie kupiła, no bo gryzłabym chyba tynk przez cały miesiąc. Okej, ale kiedy już odbiłam się finansowo, to jednak biedak w głowie nadal został. Dostrzegałam to etapami i zanim się tego wyzbyłam, no to trochę minęło. Masz tak czasem, że kupujesz sobie coś i po chwili pojawiają się wyrzuty sumienia? <laughs> No właśnie. Dzień dobry, kłania się niskie poczucie własnej wartości. Żeby sprawę uprościć, nie, to nie jest tak, że cię nie stać. Zarabiasz. Może nie są to jakieś horrendalne kwoty, ale stać cię, żeby co jakiś czas coś sobie kupić. Ale żałujesz na siebie. No i to się powtarza. Przymierzasz, odkładasz. Przymierzasz, odkładasz. Znów przymierzasz, odkładasz. Wpakujesz sobie ciuchy do koszyka w sklepie internetowym, no bo zasługujesz. Udało się siebie przekonać, a za pięć minut po prostu zamykasz stronę. Ech, może kiedy indziej. Bum. I co ciekawe, sobie nie jest tak łatwo kupić, nawet z przeceny, ale za to innym, no ciocia z Ameryki. Ja potrafiłam kupować innym prezenty za takie kwoty i nawet mi brewka nie pykła. Coś w tej układance nie gra? Rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Poszłam do sklepu. Trudno było mi wydać na siebie sto złotych, powiedzmy na sukienkę, ale chwilę później na urodziny mojej przyjaciółki zamówiłam tort za sto złotych, kupiłam jej kieckę, sweterek i wisiorek. Wszystko za pięć stów. Do tego balony, pierdoły, jakieś tam kolejne różne rzeczy, bzdury, siedemdziesiąt złotych. Gdzie tutaj jest logika? <laughs> Już ci mówię, ona zasługuje na to wszystko, bo ona jest wartościowa. Ja nie. Koniec filozofii. Cholerka. Do tego wszystkiego, jak mam wydać na siebie, to mi się uch, no ręce trzęsą. Ja się boję po prostu pieniędzy. A skoro ja się boję pieniędzy, to pieniądze ode mnie uciekają. <laughs> Uciekają, gdzie pieprz rośnie. Spojrzałam na siebie do lustra. Dobra.
Czas coś z tym zrobić. Jesteś mądrą, zaradną babką, Natala. No weź, zacznij ze sobą rozmawiać. I zaczęłam. Żyłam trochę jakby za karę. Miałam ciągle żal do rodziców o to, że mnie zostawili, że się tak wyrażę, na pastwę losu. Codziennie rano wstawałam i moja pierwsza myśl była z pretensją do rodziców. Później jakoś się rozkręcałam, ale te myśli wracały. W mojej pierwszej pracy, z której wypłata starczała mi tyle, co na styk, nauczyłam się bardzo ciężko harować. I to w dodatku za bezcen. Myślałam, że tak właśnie wygląda życie. Wszyscy tak myślą, bo wklepano nam do głowy, że praca to musi być robota. Musisz, podkreślam, musisz pracować bardzo ciężko. No i tak właściwie nie będzie cię na nic stać. Będziesz mieć wory pod oczami, a sąsiedzi, a sąsiedzi będą sobie jeździć bajlando na wakacje, bo to krętacze i złodzieje. A pieniądze, tak, pieniądze śmierdzą i są niedobre. Mm. Uwaga, pobudka. Któregoś dnia, będąc w jednej z wrocławskich knajpek, zupełnie nieświadomie obserwowałam kelnera, który wyczyniał jakieś niewiarygodne rzeczy. Obsługiwał wszystkich, był czarujący i wciąż ktoś dawał mu napiwki. Ciekawe, jak on to robi. Szczęściarz, myślę. Być takim hop do przodu, uśmiechniętym, radosnym. Nie dawało mi to żyć następne kilka dni. Pamiętam, że zanim zadziały się w moim życiu różnorakie perturbacje, które można by śmiało nazwać mianem bycia przejechanym przez kombajn, no to wcześniej byłam jakaś taka bardziej radosna, kolorowa, pełna życia. Zupełnie tak jak on. Gdzie to się wszystko podziało? No i chodziły za mną, chodziły te myśli i wychodziły. Poszłam do tej knajpy i zapytałam, czy mają może wolny wakat. Wakat na kelnerkę. I wyobraź sobie, wzięli mnie z marszu. No tego się nie spodziewałam. Ale jak ja przecież ja nic nie umiem. No wywalą mnie na zbity. A stop. Sam zobacz. Od razu włącza się stary schemat. Nie dość, że nie uwierzyłam, że zasługuję na fajną pracę, to jeszcze wycofałam się, zanim spróbowałam. Kuba. Bo tak miał na imię kelner, który teraz jest właścicielem i to dosyć pokaźnej knajpy. Był moim pierwszym mentorem i nauczył mnie w kelnerstwie naprawdę bardzo dużo. Mieliśmy płacone marnie, co tu dużo ukrywać. Jednakże wszystkie napiwki były dla nas. No i to było wystarczająco motywujące. No powiem Ci, że tak um, <laughs> moja sytuacja finansowa nabrała tempa. Nauczyłam się otwartości, komunikatywności, zaangażowania w pracę. Do tego wszystkiego wydobyłam z siebie to, co we mnie najlepsze. I okazałam się być urodzonym sprzedawcą. Nigdy bym nie pomyślała o tym, że artysta w sprzedaży i to się w ogóle może udać. Haha, a jednak. No bardzo mi się zaczęła podobać ta wersja radosna mnie. I ludzie też to lubili. A kiedy ja zaczęłam podchodzić do siebie bardziej przychylnie, to i łatwiej mi było kupować coś ładnego właśnie dla siebie.
I nawet od czasu do czasu zabierałam siebie na randkę. Wynajmowałam wówczas maleńki pokój w samym centrum Wrocławia, w rynku. Otworzyła się nieopodal mnie pierwsza francuska kawiarnia Vincent. Zresztą ta kawiarnia stoi tam do dzisiaj. Była to jakieś dwieście metrów od mojego maleńkiego mieszkanka. I pamiętam jak dziś, kiedy pierwszy raz z własnej inicjatywy zabrałam tam siebie na kawę i ciacho. Bez wyrzutów sumienia kupiłam sobie kawę za piętnaście złotych i ciacho za dziesięć. Naprawdę pamiętam, jakby było to przed chwilą. Mam ten obraz nawet w głowie teraz. Ale ten czas smakował. Obfitość to otwieranie się na siebie i na możliwości, które do nas przychodzą. Jeśli myślisz, że nie zasługujesz, będziesz szukał wszystkiego, co najgorsze, po taniości, zepsute i bardzo słabe. Wówczas aplikujesz też na bardzo niskie stanowiska, bo według siebie tylko do takich się nadajesz. No bo takie masz o sobie mniemanie. A wysokie aspiracje za to zaprowadzą cię naprawdę bardzo wysoko. I nawet jeśli dziś nie masz odpowiednich umiejętności czy potrzebnego dyplomu, masz na to, kochany, całe życie. Obieraj sobie cele i powolutku, skrupulatnie, ale bez nakładania na siebie presji, idź w stronę realizacji. Niezależnie od tego, ile masz teraz lat, wszystkiego można się nauczyć. Kiedyś przeczytałam absolutnie genialny cytat, który często ze mną rezonuje. Czy ty wiesz, ile będę mieć lat, kiedy się tego nauczę? Tak, dokładnie tyle samo, ile wtedy, kiedy tego nie zrobisz. Hm, proste, a jakie prawdziwe. Czas wyjść z biedy, tej biedy mentalnej, a wejść do tej strefy bogactwa mentalnego. Jeśli myślisz o pieniądzach w kategorii złe, że psują ludzi, że mają je tylko złodzieje albo co gorsza, że śmierdzą, to nic dziwnego, że je od siebie odpychasz. Wszak nikt czegoś takiego nie chce mieć w posiadaniu. Ale jeśli podejście zmienimy i popatrzymy na pieniądze w kategorii inwestowania, no to zmienia się postać rzeczy. Sam zobacz, co można za pieniądze sobie kupić. Możesz pójść na ciekawy kurs i być może zdobyć nowy zawód. Możesz kupić sobie coś ładnego, pójść do fryzjera, pojechać w jakieś przepiękne miejsce, zaprosić siebie i swojego przyjaciela na obiad, naprawić rower. I tak można wymieniać bez końca, bo pieniądze jako zwykły papierek nie mają żadnej wartości. Dopiero ty im tę wartość nadajesz. Pamiętam, jak moja ówczesna współlokatorka wzięła dziesięć tysięcy złotych kredytu na aparat na zęby. dziesięć tysięcy złotych. To była dla mnie jakaś kwota w ogóle poza jakąkolwiek skalą. Astronomiczna. Myślę, no szalona. Całe szczęście, że ja mam proste zęby.
A dziś sobie myślę, że ona po prostu z tą wiedzą o poczuciu własnej wartości była kilka poziomów wyżej aniżeli ja. Inwestuj w siebie, ucz się, chodź na szkolenia, seminaria, wzbogacaj swoją wiedzę. To również bardzo pomaga w budowaniu poczucia własnej wartości. Bądź na siebie uważny, obserwuj siebie i swoje zachowania. Obfitość jest w tobie, to ty dokonujesz wyboru, czy chcesz, żeby przepływ pieniądza był w twoim życiu, czy też nie. Czas skończyć z mitem, który mówi, że pieniądze są złe. Ta stabilizacja finansowa, na którą możesz sobie pozwolić, buduje się właśnie od poczucia własnej wartości. Daj sobie możliwość zarabiania poprzez wzmacnianie siebie. Są takie badania, które mówią, że większość ludzi pracuje na stanowiskach poniżej swoich kompetencji. Rozumiesz? Daj zaistnieć tej fantazji dziecka, która jest w tobie, bo naprawdę fajny z ciebie człowiek. A że zagubiony? <laughs> No i co? Nie pierwszy i nie ostatni. Czas zacząć podążać w kierunku, gdzie możesz odnaleźć własną drogę. A więc reasumując, obfitość to stan, którego można się nauczyć. Wszystko poprzez uświadamianie sobie poczucia własnej wartości i wzmacnianie swoich mocnych stron. Wydawanie pieniędzy na siebie dla siebie jest wspaniałe, jeśli oczywiście robimy to z głową, a nie kupujemy sobie pół Mediamarktu, żeby poprawić na chwilę humor. Więc pamiętaj, my zawsze będziemy szukać tutaj równowagi. Skrajności nie są dobre, o czymkolwiek rozmawiamy. Podobaj się sobie. Tak, jesteś godny dobrej, fajnej, rozwojowej pracy. Tak, możesz iść na kurs, o którym marzysz. Otwórz się na siebie i życie, a to wszystko będzie się mnożyć i do ciebie wracać. Jest też takie fajne powiedzenie, że bogaci się bogacą, a biedni biednieją. I nie tyczy się to tylko i wyłącznie pieniędzy. Więc obudź w sobie głód życia, bycia, doświadczania, odczep się od siebie i zabierz siebie na randkę. A tymczasem ja wraz ze wspaniałymi ludźmi idziemy korzystać z życia, bo daję sobie czuć się dobrze ze sobą i z nimi. A może sobie coś kupię z miłości i przyjemności? Hm. Czym bogatszy będziesz wewnątrz, tym wszystko na zewnątrz będzie chciało być z tobą spójne. Cieszę się, że mogliśmy sobie towarzyszyć. Życzę Ci dobrego czasu spędzonego ze świadomością siebie. Niechaj będzie go coraz więcej. Poznawaj siebie, odkrywaj, bo jeszcze nie raz pozytywnie siebie zaskoczysz. A skoro tu jesteś, oznacza tylko jedno. Walczysz o siebie i to bardzo cieszy. Każdy, nawet najmniejszy kroczek do przodu jest piękną pracą, którą warto jest docenić. Samych obfitości i wspaniałości. Do usłyszenia już w czwartek. Trzymaj się. Pa, pa!